Prędkość rozchodzenia się impulsu elektrycznego u człowieka wynosi około dwóch metrów na sekundę. U roślin impuls elektryczny może rozchodzić się z prędkością około sześćdziesięciu centymetrów na minutę. Ile razy prędkość rozchodzenia się impulsu elektrycznego u człowieka jest większa od prędkości rozchodzenia się impulsu elektrycznego u roślin? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wypiszmy dane. Prędkość czy, to będzie prędkość człowieka, wynosi dwa metry na sekundę. Prędkość rozchodzenia się tego impulsu u roślin V R jest równa sześćdziesiąt centymetrów na minutę. W tym zadaniu musimy doprowadzić wynik do takich samych jednostek prędkości. Albo metr na sekundę zamieniamy na centymetry na minutę lub centymetry na minutę na metry na sekundę. Może zamieńmy sobie pierwszą jednostkę na centymetry na minutę. Dwójeczkę przepisuję. Metr, który jest w liczniku, ile ma w sobie centymetrów? Metr ma sto centymetrów. Robię taką zamianę. W mianowniku jest sekunda. Jak sekundę zamienić na minutę? Sekunda to jest jedna sześćdziesiąta minuty. Teraz tylko trzeba to wszystko uprościć i w zasadzie jednostkę już mamy tutaj centymetry na minutę. Tutaj jest niewidoczny znak mnożenia, więc dopiszę kropeczkę. Pierwsza dwójeczka jest przepisana. Tę dwójeczkę mnożymy przez sto. Napiszę razy sto. Tutaj mamy kreskę dzielenia i zamienię to na dzielenie. Napiszę podzielić na jedną sześćdziesiątą. Jednostka już jest dobra, centymetry na minutę równa się. No i teraz może przejdźmy tutaj e, niżej, gdzieś w to miejsce, niech będzie. E, dwa razy sto to dwieście i dzielenie zamieniamy na mnożenie przez odwrotność. Mamy sześćdziesiąt pierwszych. Jednostka jest już cały czas dobra, więc ją spisujemy. Tutaj wymnożymy sobie dwa razy sześć to dwanaście i trzy zera należy dokleić. Spisujemy jednostkę. No i teraz spójrzmy, ile razy ta liczba jest większa od tej. Wystarczy teraz podzielić prędkość człowieka przez prędkość w roślinie. W liczniku mamy dwanaście tysięcy przez sześćdziesiąt. Jednostek nie piszę, bo jednostki już nam się podczas tego dzielenia by, by się uprościły. Zera skreślam. Tutaj jeszcze dwanaście skrócę z szóstką, tu mamy jeden, dwanaście na sześć to dwa, więc mamy dwójkę i dwa zera, czyli dwieście razy. Zaznaczamy odpowiedź C.